A twoją mamę zostawiamy tutaj, czy podwozimy pod najbliższego busa?
Mama nam tutaj zasugerowała, gdyż jest myjnia, że możemy jeszcze zadbać o autko.
Zabrudzony. Fy.
Mamuniu, co sugerowałaś?
I sprzęgło wymień. Nie.
Chcecie mnie sprzedać.
<laughs> Nie chcemy cię sprzedać.
Nie. Ubezpieczyć i zrobić mały wypadek.
O matko.
To będzie wszystko zarejestrowane, kochanie.
Wytniesz.
Nie wytnę. <laughs> Mamy brudne auto?
Tak trzeba umyć koniecznie i odkurzyć.
Widzisz, kochanie?
Nie dowieziemy do busa.
To nas teraz czeka wycieczka. Najważniejsza część mojego vloga z wycieczki. Parking jest za darmo. <laughs>
To miłe.
To miłe. <laughs> Stajemy pod kościółkiem, to jest jaki parking? Gminny?
No coś takiego. Nie wiem.
I jest sponio. Są lody.
I są lody zaraz obok.
Będziemy jeść, jak zejdziemy. Trzeba najpierw zasłużyć.
Ale mało smaków i tylko włoskie.
Tak.
Juhu.
Od parkingu to jest dosłownie 3 minuty. 2. Jak myślicie?
Ile nas kilometrów czeka teraz?
10. Ale w jedną i w drugą stronę.
Nie, 10 i 10.
A, to
A 10 i 10.
twój sfer mi łaskotał nogę, jak się przestraszyłam. Nie musiałaś straszyć. Ej, a dlaczego idziemy tędy?
Jak się pyta o drogę.
Tomek poszedł się pytać, za chwilę zobaczymy, jak ucieka przed psem.
No właśnie. Dzisiaj to was się żarty trzymają wyjątkowo. Ja was, jak się wygłupiają. Stańcie do zdjęcia. Małe dzieci normalnie.
Po to pojechaliśmy, żeby się poczuć jak dzieci.
Jaszczurka.
Mama mnie straszy. To, że niby jaszczurka?
To nie było strasznie.
Adrenalinę ci podnoszę.
Aha, adrenalinę mi podnosisz. No i jesteśmy na szlaku. Ogólnie trochę skróciliśmy przez domki, bo spotkaliśmy miłych państwa. No i troszkę skróciliśmy pod górkę, dlatego się zdyszaliśmy, ale było warto. Jest naprawdę bardzo ładnie. To jest szlak niby niebieski. No niby tak.
No bo mam niebieską koszulkę.
Bo mama ma niebieską koszulkę.
O, szlak! Mnie trafi.
Moi żartownisie kochani.
Chodźcie tu!
No to jest szlak cały czas.
Jest! Jest!
Mamusiu, ratuj mnie.
Mama, ciekawe ile jeszcze ta góra będzie szła. Tomek, do szczytu. Mama.
Ojej.
Mama do Tomka, Tomuś, znajdź mi patyczki, będzie mi się lepiej szło. A Tomek, będzie? Chodziło o coś takiego właśnie. Nie, to jest rada dla was, dla tych, którzy się tutaj wybierają i na przykład nie chodzą często po górach. No bo jak chodzicie, to co ja wam będę radzić? Generalnie, jeżeli się tu wybieracie, to warto się zaopatrzyć w takie kijki do Nordic Walkingu. Albo można improwizować, tak jak moja mama. Lepiej?
Tak, tylko muszę mocniejsze znaleźć, bo to się kruszy. To maliny.
Proszę, pierwszy grzyb w tym roku napotkany, maślaczek.
A to maliny.
No ale musimy zostawić. A tak wyglądają dzikie maliny. Powiem wam, że jest tematycznie, bo tu jest droga krzyżowa. I tak stwierdziliśmy jednogłośnie, że faktycznie. Jedno słowo. Wow. Mama już się nie śmieje, tak stwierdziła, ponieważ jest już za nami spory kawałek trasy.
Idę spać.
<laughs> A my, moi drodzy, <laughs> odpoczywamy przed najgorszym. Nie wiem jeszcze, czy to najgorsze, ale tak to wygląda. A tutaj chyba pozostałości z drogi krzyżowej. Nawet nie chyba. Kilka ich jest, mniejsze i większe.
Ognisko tutaj musi być bajeczne. Moi drodzy, idę do was, żebyście opisali swoje wrażenia na gorąco. Na gorąco.
Było fajne, jak kiedyś Tomuś powiedział, spoko.
Spoczy.
Można się zmęczyć? Już nawet mówić im się nie chce. Na początku tak żartowali, a teraz im się mówić nie chce. <laughs>
Wygadaliśmy się na początku.
Jest super, fajowo, świetnie. I myślę, że będziemy to powtarzać częściej. Myśmy szli prawie 10,5 kilometra pod samą górę. Jesteśmy na samym szczycie drogi krzyżowej. Tu są jakieś krzyże. Jeszcze Paulinkę oglądałaś?
Tak.
No.
No, ogólnie wysokość tutaj to jest ponad 1100 metrów. Także myślę, że jest całkiem wysoko. No, jak widzicie,
A na lato się kupuje nawet sandałki 37, pamiętam, kupowałam.
całkiem się spociłam.
Teraz 37.
I całkiem się zmęczyłam, więc no fajna trasa. Tylko gorzej teraz będzie przy schodzeniu. Jak widzicie, jest tu jeszcze wieża widokowa, na którą warto wejść.
Właśnie idę teraz na nią, zobaczę.
I zbieramy się z mamą, żeby na nią wejść, ale już tutaj pod samą górę, dosłownie tutaj pod sam szczyt idzie się przez 10 minut taką bardzo stromą trasą. I musimy teraz przez chwilę odpocząć, żeby po prostu próbować podejść do tej wieży. No ale ogólnie jakby był deszcz, to by się szło gorzej, bo my dzisiaj mamy adidasy i jest w porządku jak na taką pogodę.
A to byśmy zjeżdżali.
Ale myślę, że jakby był deszcz, to trzeba by było mieć odpowiednie obuwie górskie.
Jeszcze łyczka.
Nie?
Co?
<laughs> Tak nie słucha. Jesteśmy na szczycie i musimy zawrócić do Jurkowa, bo tam zostawiliśmy auto. Czyli wracamy tą samą trasą, ale gdyby ktoś chciał, to można spokojnie iść jeszcze dalej. Tutaj szlaków wystarczy na kilka dobrych godzin, więc to miejsce jest naprawdę wspaniałe. No dobra, a my teraz robimy podejście do wieży widokowej. Mama uparta, a tu regulamin korzystania z wieży widokowej.